Ciorba, część pierwsza. Film Michała Jacentego Sznajdera. Stary Bukareszt.
My name is Ioan, that stands for Polski Jan.
Nazywam się Ioan, czyli po polsku Jan.
I'm a Romanian teacher, professor, and I like to tell you something about this soup.
Jestem rumuńskim nauczycielem, profesorem. Chciałbym Państwu opowiedzieć o zupie, która po rumuńsku nazywa się ciorba.
We call it in Romanian ciorba.
Jest ona jedną z najsmaczniejszych rumuńskich zup.
Ciorba.
My, Rumuni, zwykle uważamy, że jeszcze nie zaczęliśmy jeść obiadu, który jest najważniejszym posiłkiem dnia, jeśli nie spróbowaliśmy ciorby.
This soup is one of the most delicious Romanian soups. We Romanians say we don't eat if we do not start our lunch, our most important course of the most important dinner of the day, with ciorba.
Ciorba jest kwaśną zupą, ale jest wiele jej odmian.
Ciorba would be sour soup.
Chciałbym także powiedzieć kilka słów o naszych winach, które są bardzo smaczne i bardzo dobre.
And I like to tell you something about our wines, which are very tasty and very good. This bottle, Muscat Ottonel, that is a kind of special wines in Romania, and has many medals, international medals.
To jest butelka Muscato Tonel, które jest specjalnym winem i posiada wiele międzynarodowych medali. Najbardziej popularne drugie danie w Rumunii składa się z mięsa zmieszanego z ryżem, które owinięte są w liście z kapusty.
Then about the second course, famous food in Romania, which consists of, again, minced meat with a little bit of rice, but this time it's not balls, but they are wrapped in cabbage leaves.
Owinięcie w języku tureckim znaczy sarmak. Język rumuński posiada wiele tureckich słów.
The word wrapped is in Turkish, because Romanian has a lot of Turkish words. Sarmak.
To pire, to mamałyga.
This thing is mămăligă.
Nikt nie potrafi wyjaśnić etymologii słowa mamałyga.
Nobody could explain the word mămăligă etymologically speaking.
Sarmale podaje się także ze śmietaną.
Sarmale goes also with smântână.
Niezbyt lubię angielskie słowo cream, bo śmietana jest czymś specjalnym w Rumunii.
I don't like the English word cream, which could be whipped cream or something like that, but smântână sounds to me very specific Romanian, or sometimes brânză.
Czasami nazywana jest bryndzą. Należy dodać, że słowo bryndza jest słyszane w niektórych częściach Polski.
I draw the attention that the word brânză is heard in some parts of Poland.
Górale, prawdopodobnie na wskutek wpływów rumuńskich, używają to słowo w znaczeniu ser.
Some people who live in the mountains, probably of Romanian influence, use for cheese, the word brânză, brânză.
Wiemy wszyscy, że Warszawa została zburzona w czasie II wojny światowej, podobnie jak Bukareszt.
Warsaw was destroyed, we know but Bucharest has very few medieval buildings.
W Bukareszcie jest tylko kilka średniowiecznych budowli.
Because we have major earthquakes, big fires, floods, and it's a miracle.
Dlaczego? Ponieważ w Bukareszcie były duże trzęsienia ziemi, wielki pożar, powodzie.
That's why this beautiful, exquisite church is standing, so to say.
Dlatego jest wielkim cudem, że ten widoczny za mną piękny kościół się ostał.
Podróżni średniowieczni, podobnie jak i współcześni, potrzebowali zajazdu, który na wschodzie nazywano karawanseraj.
This is called Han, which in Turkish and Romanian means medieval hotel.
Widoczny zespół budynków nazywa się Han, co po turecku oznacza średniowieczny hotel.
Or caravanserai, therefore the horses did attelage, were sheltered here.
Karawanseraj obejmuje dodatkowo zadaszone schronienie dla koni. Przypadkowo spotkany Juan, przewodnik oczekujący na datek co łaska za swoją usługę, przedstawił się jako profesor literatury. Musiał nim rzeczywiście być, bo zadziwiał nadzwyczajną znajomością polskiej literatury, łącznie z nazwiskami bohaterów klasycznych powieści. Dziękujemy profesorze za miłe spotkanie. Rumuńska bizeryka to po polsku kościół, w znaczeniu budynku, jak i struktury kościelnej. Bukareszt jest miastem wielu wspaniałych kościołów o charakterystycznej rumuńskiej architekturze, odmiennej niż znane nam cerkwie prawosławne. Wnętrze bizeryki nie pozostawia złudzeń, że jest to rzeczywisty świat prawosławia. W Rumunii dominuje autokefaliczny rumuński kościół prawosławny, którego obecnym patriarchą jest Daniel I. Pomimo że nazewnictwo Romania, Rumunia, nawiązuje do starożytnego Rzymu, to jednak chrześcijaństwo przyszło tutaj z Bizancjum. Calea Victorei to reprezentacyjna ulica stolicy, wzdłuż której usytuowane są prestiżowe budynki Bukaresztu. Najważniejsze budynki Bukaresztu są stosunkowo młode, jak na przykład Odeon, teatr zbudowany w 1911 roku, czy budynek Narodowego Banku z nowoczesnym centrum finansowym w tle, a dalej znajduje się Circular Militar National, budynek pochodzący niemalże z tego samego okresu co teatr. Novotel wkomponował swoją bryłę bramę dawnego teatru, który uległ zniszczeniu w czasie pamiętnego trzęsienia ziemi w roku 1997. Bukareszt to także raj dla kasyn. Stare miasto kusi restauracyjnymi zaułkami. Dakowie, starodawny lud tybulczy pochodzenia trackiego zamieszkujący dzisiejszą Trację, został podbity przez Rzym w roku 106 naszej ery.